Jestem zwolennikiem, aby zwierzęta były puszczone luzem, nie siedziały w klatkach zamknięte, tylko cieszyły się swoją wolnością. To jest mój bażant roczny, od małego puszczony na wolność. Nie ma jeszcze długiego ogona, bo teraz dopiero jest sierpień i są w fazie pierzenia. To jest kogut srebrny z kurkami. Też jeszcze nie ma całkiem kolorów. Kurki, silki z kwoką. A tu jest mój dziadek, kogut Feniks. Jest najstarszy tutaj na podwórku. Był już tak chory, że nie mógł nawet do kurnika wejść, ale 3 dni się go nosiło na rękach i jakby ręką uciął, wyzdrowiał sam i cieszy nas dalej swoją obecnością. To jest pupil od mojej żony. Tu jest bażantka, kurki, legbary, silka. Jest to dobra matka do tych legbarów, bo nie nakładam jajek do inkubatora, tylko podkładam pod kwuki. Ile jajek podłożyłem, tyle było kurczaków. O, a tu jest mój nowy nabytek. Mam ich dopiero od 2 tygodni. Od razu, gdy je przywiozłem, puściłem na wolność do ogródka i są bardzo spokojne. Przywiozłem ich prawie 100 km z Krapkowic.
Nie ma tu żadnej zabezpieczenia na ogródku żadną siatką. Jakby chciały, to spokojnie mogą przejść przez ogrodzenie. Oto to już jest za drogą. Ile tu będzie? 1,30 m ma brama wjazdowa, ale jeszcze nie przeskoczyły. Jeszcze musi tu gdzieś być królewski bażant. O, tu jest Melani, tu jest bananowy, który jest puszczony od zeszłego roku. O, jest i królewski. Przed chwilą mignął. Nie mają jeszcze kolorów, bo są w czasie wybarwiania. Tu są moje kaczki, które mam od tygodnia. Zamieniłem je na kurki legbary. W tej chwili hoduję tylko legbary i silki. Silki jako mamki dla kurczaków, a legbary, bo bardzo dobrze niosą jajka. Tu jest melanistyczny, mam go od wiosny, też puszczony na wolność. Kogut legbar, po którym są te kurki. Jest to roczny kogut. Mam też drugiego, młodszego, którego przywiozłem na wiosnę, ale on jest w drugiej części ogrodu, później go pokażę.
Są młode koguty legbary. O, i kaczka Karolinka przyszła. To jest mój nowy nabytek z zeszłego tygodnia. Kaczki, które zamieniłem na kurki legbary.